W końcu doczekaliśmy się śniegu. Cześć żona.
Cześć.
Zaraz zobaczysz lawinę. Ponieważ nie ma tam wełny ani piany, więc jak się tylko zagrzeje, to ten śnieg spadnie. Albo stopnieje. Jedno z dwóch. Dobra, witajcie w pierwszym odcinku z serii Bierzemy się za wykończenie. Oczywiście takiej playlisty nie będzie, ale bierzemy się za wykończenie. Co się śmiejesz? Nie śmiej się. Dobra, gdzie ta klamka uciekła? Jest. Na początek co będziemy robić? Wymieniamy przede wszystkim te rury pięćdziesiątki, które były wcześniej, na siedemdziesiątki piątki, ponieważ robiliśmy remont w naszej kuchni. Oczywiście filmik zobaczycie w swoim czasie, jak nam wszystkie meble zamówione przyjdą. Więc potrzebowaliśmy odpływów pięćdziesiątek, a z powodu nowego roku i końca starego, gdzie niegdzie sklepy były zamknięte albo nie zamawiały towaru, bo były inwentaryzacje. Dlatego wzięliśmy sobie stąd, a tutaj zamienimy na siedemdziesiątki piątki, będzie wyglądało ciekawiej. No i niestety jedna rzecz, która się zdarzyła, czyli może ty powiedz.
Co?
Dobra, to ja powiem. Kupiliśmy gotowe meble w Castoramie, co widzieliście na naszym Instagramie, dom za dwadzieścia pięć tysięcy. I okazuje się, że te miejsca, które zrobiliśmy pod umywalkę czy pod pralkę, niestety nie mogą być w tym miejscu, ponieważ meble nie pozwalają na to. Dlatego będziemy musieli za chwilę złożyć te meble w domu obok i pomierzyć wszystkie odległości. Ale wstępnie wiemy, że prawdopodobnie nic nie będzie już stało pod oknem, wszystko będzie stało z boku. Czyli tu będzie kuchnia gazowa w tym miejscu. Szafka nam jedna się nie zmieści, bo ta ściana troszkę nam nie pozwala, nie będziemy ściany burzyć, tylko tą, ten mebel.
Może damy ją w tą stronę.
No to zobaczymy. Najwyżej damy ją do skrócenia, do zwężenia tą szafkę, no to może zawsze przyciąć na maszynie i zrobić. No i tutaj w tą stronę powinno tak fajnie wyjść, ponieważ meble są w tą stronę, w tą stronę i w tą stronę. Z tym, że tu będzie miejsce do siedzenia, czyli jest taki blat, żeby fajnie sobie usiąść. Dlatego to będzie mm, tak zrobione. Chyba że wpadniemy na inny pomysł, nie ziewaj. Folii się trochę uzbierało. Zaraz będziemy sprzątać. Kupiłem trochę przewodów, kupiłem trochę opraw, trochę żarówek, ponieważ trzeba tutaj powiesić tak, żeby było widno, jak się będzie pracowało. Tylko musimy sprawdzić, czy dane żarówki nadają się do kamery, bo przy niektórych obraz mryga. Więc musimy to zweryfikować, czy się nadaje, tak że jak będziemy nagrywać, żeby to fajnie wyglądało. Więc bierzemy się za wykańczanie tego domu. Pierwsze co to robimy odpływy, później bierzemy się albo za elektrykę, albo za y, hydraulikę. No i będziemy robić wełnę, bo niestety jest tutaj zimno, jest koło jednego stopnia. Nie ma żadnej izolacji, bo jest tylko membrana.
A robiąc ściany z karton gipsów nie będziemy tutaj w żaden sposób moczyć tej wełny, bo ktoś tam pisał, że prace mokre powinny pójść na początek, później dopiero wełna, ale robiąc suchą zabudowę to raczej nie będzie tutaj żadnych mokrych robót, dlatego musimy się troszkę ocieplić, bo nie będzie jak tutaj pracować przy temperaturze no dwóch stopni, więc troszkę słabo. sto dziewięćdziesiąt centymetrów.
Mhm.
Ała, ale walnęło mnie w palucha. Dobra, trzymaj. Ta jest chyba czterdzieści dwa, bo to jest, to jest kuchnia, która będzie w tym domu z wykuszem. Właśnie skręcamy ją tu w środku, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Tu będzie zlew, tu będzie płyta gazowa.
dwa trzydzieści dwa.
dwa trzydzieści dwa na tą stronę?
Tak. Tak.
To idziemy mierzyć. Nie było lawiny. Zrobiło się na plusie i pomału topnieje. Tutaj widać, tutaj widać. Tu jest wełna, więc wszystko ładnie stoi. Troszkę tam od góry się odkleiło. Tutaj bardziej się zsuwa, bo nie ma tej izolacji, ale, ale nie grzejemy nie wiadomo jak. Tylko tak jest tu około paru, paru stopni nad, nad zerem. Daj, potrzymam, bo ty źle to zmierzysz.
<clears throat> dwa pięćdziesiąt pięć.
Czyli co? Wczoraj powiedziałem na relacji, że się nie da. Czyli nie tą stronę zmierzyłem.
No.
Dobra, żona, to jak już dobrze, dobrze to teraz zmierzyłem, <laughs> to daj w tą stronę, żebym wiedział pod kąt, bo tu planuję zrobić yy, odwrotnie.
Łam. No. Ale co?
Gwoźdyka mi tam bijesz albo zakreślisz czymś. Czekaj, coś ci dam. O, śrubokrętem zrobić kreskę. Bo chcę wiedzieć, gdzie zrobić główne zasilanie do budynku. Czyli po prostu tu będzie wchodziło z tamtego peszla yy, trzydziestki dwójki, będzie szło tutaj i tu będzie główny zawór do wyłączania, do zakręcania yy, i ogólnie do wody. Więc chcę wiedzieć pod kąt. Więc w którą stronę?
Ja ci tu będę trzymać, a ty sobie tam zobacz.
Dobra, to ja ci będę trzymać, bo już wczoraj żeś pokazała, że nie umiesz mierzyć.
No właśnie. <laughs> Trzymaj.
Odstęp zrobimy lekki na tynk. Taki gdzieś powinien wystarczyć.
Czyli mam zaznaczyć te dwa trzydzieści dwa, tak?
Tak.
Daj mi bliżej tego.
Aha. Czekaj, odstęp.
dwa
No tak mniej więcej na oko.
trzydzieści.
Zrób sobie więcej troszkę w razie W. Ja też palucha dzisiaj dostałem. Dobra metrówka, dobrze, dobrze ściąga. Pod kąt?
Tu, dwa trzydzieści pięć.
Czyli mamy teraz lukę. Jaką, jaką to lukę?
osiemnaście centymetrów. No i byłoby idealnie, bo tu by poszedł licznik, podlicznik jakiś. Poszłyby instalacje, zakręcanie i ewentualnie na tą stronę, na tą stronę można dać podgrzewacz, bo planujemy zrobić jakiś mały podgrzewacz. Tylko trzeba będzie zobaczyć, jakie są takie najmniejsze podgrzewacze, żeby tutaj ładnie weszło pod szafeczkę. Pod szafeczkę, czy, czy zrobimy z karton gipsu jakąś półkę, czy coś, żeby po prostu go nie było widać. Nie, do, nie otwieraj czasem, bo urwała się klamka i jest bardzo ciepła ta rączka. To trzeba otwierać tak jakbyś...
Stop, stopiła się chyba.
Dobra, nieważne. Chciałem ci po prostu wytłumaczyć, że pałeczkami jak od ryżu otwierasz.
Pałeczkami?
Pięknie to wyszło. Dzisiaj trzeba przepuścić instalację elektryczną, tak żeby zapinać sobie wieczorami do gniazdka, no i można działać. I będziemy albo dzisiaj, albo jutro, chyba jutro, bo już dzisiaj nie zdążę, szukać wełny, tak żeby zobaczyć, gdzie jest najbardziej korzystna, w którym markecie, gdzie dostaniemy jaki rabat, ile tu jest metrów, chyba pięćdziesiąt, ale i tak trzeba to obliczyć. Płyty O S B przyszły, bo zamówiłem teraz. Na ostatnim odcinku wam mówiłem, że nie wiem po ile będą te płyty O S B. Dwunastki w Brico zamówiłem po czterdzieści dziewięć złotych. pięćdziesiąt sztuk kupiłem. Jest tu potrzebne piętnaście, ale mnie poniosło.
A ile tu?
<laughs> No chyba siedem i pół chyba wchodzi.
piętnaście?
siedem i pół, osiem płyt wchodzi, odejmując na klatkę schodową. Więc tutaj musimy albo jedną belkę uciąć, jak będziemy liczyć oczywiście, na razie nie liczymy tego, więc jak już na spokojnie zobaczymy, gdzie będzie włas, no to wtedy albo utniemy, albo wyjdziemy bardziej w te.
Zależy też od schodu, to chyba.
No właśnie zobaczymy. Dlatego na razie tutaj siedem albo osiem wchodzi, razy dwa, więc wziąłem pięćdziesiąt. Jakbyś chciała razy trzy, razy cztery. Albo byś chciała ułożyć sobie tutaj taką kopę do góry na przykład i zrobić sobie tutaj basen i skakać. Może być?
Może być.
Dobra, działamy, bo czas goni. Teraz musimy pomierzyć. Aha, ty mi lepiej powiedz, gdzie pralka będzie stała. Czy robimy jakąś szafeczkę w zabudowie, czy robimy ją tutaj, czy robimy ją tu, czy jej w ogóle nie robimy.
Pralkę?
Przydałoby się, żeby było, bo każdy twierdzi, że nie ma. Chociaż w tamtym domu pralka ma wyznaczone miejsce, ma odpływy i zasilanie pod blatem kuchennym.
Jakoś mało można.
Więc każdy twierdzi, że nie ma, ale jest na nią miejsce, więc nie ma problemu.
Ale mamy...
Tutaj ma być kabina prysznicowa, tu ma być umywalka. Tu jak widać, bo jest tam sto dziesięć, więc tam będzie sedes. Ty, no i co? I tyle?
A co byś chciał więcej tutaj?
Nie no, jest trochę miejsca, można byłoby coś wykombinować, bo tutaj jest ta ściana niewykorzystana w sumie.
Na opartego można byłoby dać tu umywalkę, tu kibel, a tu pralkę.
Mhm. No tu też myślałam, a tu pralkę. No tak myślałam.
I można byłoby to wszystko wykorzystać. Tak naprawdę sami decydujecie, w którym miejscu co będzie, ponieważ my nie narzucamy wam w żaden sposób, gdzie ma być pralka, gdzie ma być yy, kabina prysznicowa, czy zlew, czy cokolwiek. To jest tylko wasza, wasza wola, was, wasz wymysł, czy zrobicie sobie na przykład yy, taki zlew, czy inny zlew. My tego nie, wam nie narzucamy. Więc jeszcze zastanawiam się, czy będziemy robić miejsce na pralkę, skoro mamy akurat w innym miejscu pralkę, gdzie indziej pierzemy, więc możemy wam tylko pokazać, że jest to możliwe, ale tak naprawdę nie wiem, czy ją tutaj będziemy wciskać, żeby tylko stała i zajmowała miejsce. Mamy światło u góry i na dole. Jeszcze dwa zamontuję, żeby dobrze się tutaj pracowało. Kupiłem po sześć złotych, a robię robotę. trzynaście jako dziewięćdziesiąt siedem. Naprawdę fajnie widno. Więc jeszcze jedna do kibelka i jeszcze jedną tutaj na przedostatniej albo na ostatniej jętce opuścimy, żeby było widno, więc będzie można działać. Ale pięknie śnieg pada. Będę siedział sobie tutaj, będę sobie gotował i będę patrzył, jak śnieg pięknie pada. Fajnie. Dobra. Więc to idzie tak, to musi wejść w dziurkę, to trzeba zrobić tak. Delikatnie, małymi kątami, żeby nie było, żeby nie było, że jest coś. Młot i udar. To nie tu. Widać, to robił wylewkę.
To jest za słabe do mojej wylewki. I ktoś później powie, że jest słaba wylewka. Zobaczcie, ciężko cokolwiek zrobić. Dobra, idziemy po normalny sprzęt, nie będziemy się z tym bawić. I przy okazji wezmę sobie Boscha, bo musimy te rurki ładnie podocinać. Bo będziemy sobie robić małymi kątami. Żona ma się jeszcze określić co do, co do tego, czy robimy tą pralkę, czy jej nie robimy, bo tak jak mówię, my te domki używamy sporadycznie. My mamy swoją pralnię całą obok w budynku, więc dla nas nie jest to potrzebne. Chcieliśmy pokazać tylko wam, że można coś takiego zrobić. Ale jeżeli mam dać za pralkę tysiąc złotych, mamy zajmować miejsce, to wolę po prostu jej nie robić, tylko wolę coś innego na jej miejsce. Więc zobaczymy. Mam dać żona znać. Hmm. Leży w zimnie, to sztywna guma. Ktoś, kto korzysta z gum, to wie. O, można było dać do ciepła tą gumę. Lepiej by weszło. O, dobra. Ciekawe, czy wystarczy tych kolanek, ale... Czy końcówek, ale powinno. Hmm. Dobra, skoro ta nie chce, a ta chciała, to idziemy na tą. Ona by tak chciała. O. Dobra, więc będzie tak. Będzie tak. Tu dajemy mufę. Tam, gdzie jest ten poślizg? Może on tak przeleciał, że gdzieś go rzuciłem. Aha. Mm. Dobra. To ładnie weszło. Więc będzie tak. Tak. Teraz będziemy ustawiać kąty. I w sumie została ta, więc ją damy tu. I mamy takie małe, więc damy tutaj. Pięknie. Musimy to światełko zrobić. Najważniejsze posmarować, nie pchać na siłę, bo nie wejdzie, a jak wejdzie, to się uszkodzi uszczelka i tyle z tego wszystkiego będziecie mieli, że o, tu ładnie weszło, tu nie wiem czego. Zobaczymy teraz. Więc umęczycie się, upchacie się na siłę, a nie ma sensu, bo to powinno skakiwać samo.
O, dobra. I później będziemy sobie ustalać, więc zrobimy to tak. Tego na razie zostawimy tu. To, to było na takim. O, to było na takim. Więc opcja jest teraz tak. To nam niepotrzebne. To nam niepotrzebne. To nam niepotrzebne. To nam może być potrzebne. To sobie wchodzi tu. Pięknie. A tu będziemy mieć redukcję, którą przyniosłem. Tu przyniosłem. Dobra. O, przepraszam, nie tak. Tak. Zobaczymy. Eee, czekajcie, to wszystkie i tak trzeba posmarować. Tu, tu. Hmm, dobrze, smaruj się ładnie. I wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy do dziurki. Pięknie. I tak damy odpływ w tę stronę, tu damy w tę stronę, bo nie ma sensu, żeby to było inaczej. Dobra. Jest tak, tak, tak. I, i, i to tutaj zrobimy, więc okej. Mhm. Nawalimy smaru. Już przesmarujemy. Tak jak mówię, może być jakaś pasta. To jest środek poślizgowy z pierwszego domu zostało. Dobra. Pięknie. O. Dobra, mamy gotowe. Już Wam tłumaczę, jak to wygląda. Tutaj będzie do zlewu. Zaczyna się od pięćdziesiątki, przechodzi przez siedemdziesiątkę piątkę. Tutaj delikatnym kolaneczkiem wchodzi sobie tutaj. Tutaj idzie albo do pralki, bo jak żona się określi, to zostanie tutaj pralka zamontowana, a tu jeszcze damy zlew z tej strony. Jeżeli nie, to zostanie tutaj tylko zlew i będziemy robić tutaj w ogóle miejsca na pralkę, bo tak jak mówię, mamy w innym domu, więc nie ma potrzeby. Każdy może sobie indywidualnie nasz projekt zmodyfikować tak, jak mu pasuje, ale my stwierdziliśmy, że, czy w sumie żona stwierdziła, że albo zrobi tą pralkę, albo nie, bo i tak używamy w jednym domu, a mieszkamy obok. Dlatego tutaj ma być albo do zlewu, albo do pralki. Tutaj dalej sobie przechodzi, dochodzi do sto dziesięć na siedemdziesiąt pięć, czyli taki trójnik prawie, bo jest tylko z jednej strony, ale trójnik. I tam sobie idzie do kabiny prysznicowej, tam jest tak samo pięćdziesiątka, bo przeważnie tak wychodzi. Kilkukrotnie rozmawiałem z niektórymi, co robią hydraulikę, sami się z tego śmieją czasami, że dużo osób oddaje sto dziesiątki, siedemdziesiątki piątki, kiedy wasze syfony to czterdziestki, ale stwierdziłem, że wymienię, skoro mam możliwość. Dałem sto czterdzieści złotych, jak wam mówiłem na początku, za to wszystko. Tyle mi zostało, więc oddam to do sklepu i pewnie mi wróci z tego ze trzydzieści złotych, więc wam powiem w kolejnym odcinku, bo w kolejnym odcinku będę chciał robić już ciepła, zimna woda albo elektrykę bo chcę robić wylewki jak najszybciej, a razem z wylewkami ściany. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, że już niedługo widzimy się na jakiejś budowie gdzieś w Polsce, bo sami nie wiemy gdzie, u kogoś z Was. Oczywiście wszystko dowiecie się już niedługo, jak to będzie wyglądało. Sami jesteśmy ciekawi, ale tak jak Wam mówiłem ostatnio, my jedziemy tylko na budowę, my nie wybieramy osoby, której będziemy budować, więc nie wiemy, czy to będzie w Gdańsku, czy to będzie w Zakopanem, czy to będzie we Wrocławiu, nic nie wiemy, wszystko się okaże, też jestem ciekawy, gdzie to będzie, dlatego oglądajcie odcinki, bo już niedługo Wam zdradzimy dokładnie wszystkie szczegóły co do konkursu, który dla Was przygotowaliśmy.